Jesteśmy na 47. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. Ze mną jest Filip Gurłacz, odtwórca roli w filmie Orlęta, Grodno 39. Jest to film historyczny, film wojenny. Wcześniej miałeś okazję też zagrać w filmie Miasto 44. Jak się różnią te dwa doświadczenia, bardzo podobnych do siebie filmów, jeżeli chodzi o tematykę?
Tematyka się nie różni, bo film traktuje o wojnie, o drugiej wojnie światowej i o nas, o naszym narodzie. To jest część naszej historii. Natomiast no, różnią się właściwie poza tym wszystkim, no bo i reżyser inny, i produkcja inna, i scenografia, i budżet, no wszystko było inne właściwie, więc tak, to było takie fajne doświadczenie, ale nie kontrastuję tych filmów ze sobą, to znaczy nie porównuję ich w żaden sposób, bo to nie ma sensu, po prostu oba są ważne.
W filmie w główną rolę wcielał się nastolatek. Jak to było grać z tak młodym aktorem, mimo wszystko no, niedoświadczonym debiutantem?
Feliks Matecki, bo to warto zapamiętać to nazwisko. Mam nadzieję, że kino będzie bogatsze o to nazwisko. Jakie to było doświadczenie? No Felek dał się poznać od strony takiej bardzo skupionego jednak dzieciaka w pracy, bardzo skoncentrowanego, z odrobionymi lekcjami przyszedł na plan. Polubiliśmy się bardzo, jest super partnerem. Ja nie chodzi o to, że ja mu teraz tu laurkę jakąś wystawiam, tylko mi się dobrze po prostu, naprawdę dobrze mi się pracowało z Felkiem, a jak zobaczyłem efekt jego działań na ekranie, no to byłem pod jeszcze większym wrażeniem.
Czy on dopytywał starszych kolegów na planie o jakieś rady?
Nie, nie pytał nas o rady i my też nie mieliśmy ani my, którzy graliśmy z nim, nie mieliśmy takiego parcia, żeby gdzieś tam mu podpowiadać, czy dawać te podpowiedzi. Widzieliśmy jego skupienie, widzieliśmy jego pracę z reżyserem, który bardzo mu ufał i bardzo dużo z nim pracował. No, powierzył mu główną rolę w filmie właściwie. Felek no, dźwiga ten film, przeprowadza nas przez tę historię. Więc nie mieliśmy takiego parcia. Bardziej się skupiłem na tym, żeby mu nie przeszkadzać.
Kiedy zaczęła się produkcja tego filmu, byliśmy jeszcze przed rozpoczęciem konfliktu za naszą wschodnią granicą. Czy teraz wy jako ekipa filmowa patrzycie na całą tę produkcję z innej perspektywy po tym, co się wydarzyło?
Ja mogę mówić tylko za siebie. No mi jest przykro, że ten film jest ponadczasowy. Miałem cichą nadzieję, że to będzie tylko po prostu dobre kino wojenne uzupełniające naszą historię, że naszą wiedzę odnośnie historii, granic Polski i II wojny światowej. Natomiast okazuje się, że to jest film ponadczasowy, niestety, bo mamy wojnę. Nie wiem, co więcej powiedzieć. No nigdy nie było... Film jest o tyle ważny, że tam jest takie przesłanie, tak przynajmniej ja to odbieram, że nigdy nie było dobrej wojny i złego pokoju, że konsekwencje wojny są wszędzie takie same i czy to jest 39 rok, czy 2022, oczywiście, że te wojny są inne, bo czasy są inne, ludzie są inni, narodowości są inne, choć jest element wspólny niestety, ale wojna to jest tragedia, no i szkoda, że ten film jest ponadczasowy.
Powróćmy jeszcze do twojej postaci. Czy można ją twoim zdaniem nazwać jako dobrą albo złą?
No, to jest bardzo trudne pytanie, bo ja bym chciał obronić po ludzku moją postać, takie ego mi się odzywa. Natomiast nie, no to była zła postać. No, wydaje mi się, że to był Żyd polskiego pochodzenia, marksista. I moja rola w trakcie wojny to było pomoc Sowietom. Ja jestem zdrajcą, który strzela do Polaków. No nie, to nie jest dobra postać. Natomiast ten czynnik ludzki, to znaczy ten moment, w którym przychodzi spojrzeć i zmierzyć się twarzą w twarz z konsekwencjami swoich decyzji, myślę, że tu oczywiście pozostawiamy to w niedopowiedzeniu, ale tu się pojawia taki żal i te zobaczenie konsekwencji swoich decyzji na własne oczy i zrozumienie, że to są złe decyzje, bo ja tracę to, o co walczyłem, no to myślę, że to jest mocny wydźwięk taki ludzki, także no, wyobrażam sobie, że dalsze losy tej <laughs> mojej postaci były takie, że on jakoś albo, nie wiem, nie dźwignął tego, albo, ale na pewno odwrócił się od tej drogi, nie szedł już na ślepo w stronę komunizmu.
Wszystko, co pozostaje w niedopowiedzeniu, mogą Państwo sami zobaczyć w kinach. Film Orlęta, Grodno 39. Zapraszamy.